Cześć. Witam Was w pierwszym odcinku z serii Pjoter się mondraluje, nazwaną na dzień dzisiejszy roboczo. Mam, powiem szczerze, sporo zapytań, em, jeśli chodzi o temat handlowania samochodami, od czego zacząć, jak zacząć. Powiem szczerze, zrobiłem sobie drobny research na YouTubie, e, i powiem Wam, że nie spotkałem się z żadnym filmem, nikt nie wytłumaczył, co na czym polega. Każdy mówi, a pokombinuj na wujka, na brata, na, na, na kogoś tam. Słuchajcie, to jest temat trochę śliski, ponieważ z kwestii stricte podatkowej. Jeżeli, powiedzmy, podepniecie się pod, yy, wymyślam, wujka, kupujecie samochód, to, wi-, to wy kupujecie ten samochód. Wy jako wy, nie wujek. Więc musicie w jakiś sposób przenieść pieniądze, powiedzmy, na konto wujka. Potem przy sprzedaży tego samochodu to nie wy sprzedajecie ten samochód, tylko sprzedaje go wujek. Więc musicie również znaleźć na wypłatę tych środków, o ile tą pierwszą rzecz można zrobić w formie, powiedzmy, pożyczki i później tą pożyczkę wujek wam zwraca, to nadwyżkę musicie od tego albo zapłacić podatek, powiedzmy, że to będzie ta mm, oprocentowanie waszej pożyczki, albo e, wujek wam musi, nie wiem, wypłacić w formie umowy zlecenia, zapłacić podatki, zusy, strusy. Po co tak kombinować? Jeżeli chcecie zacząć handlować sobie samochodami, yy, zróbcie to po prostu w pełni legalnie. Mianowicie yy, kupujecie normalnie na umowę kupna sprzedaży, e, płacicie po zakupie tego samochodu oczywiście podatek od wzbogacenia P C C trzy, dwa procent. Sprzed-, do, jeżeli trzeba, to, to naprawiacie, e, to, to, co tam trzeba. I tu jest ważny punkt. Jeżeli będziecie zbierać rachunki, faktury, cokolwiek, że podnieśliście wartość tego samochodu, to działa to bardzo podobnie jak w przypadku działalności, czyli powiedzmy, kupujecie samochód za pięć tysięcy, sprzedajecie za dziesięć. Tak najprostsze, najprostsze takie liczby. Ale wrzuciliście w niego na przykład trzy tysiące złotych, bo trzeba było, nie wiem, polakierować błotnik, wymyślam. No to wy nie zarobiliście na samochodzie pięciu tysięcy, tylko zarobiliście, ja mówię trzy tysiące, to zarobiliście dwa tysiące złotych. Tutaj mówię to, mówię o bardzo początkowej fazie, bo jeżeli będziecie mieli takiej sytuacji dużo, sprzed kupna, sprzedaży, kupna, sprzedaży, no to ktoś się do was w końcu przyczepi, że nie macie zarejestrowanej działalności. Em, ale jeżeli mówię, jeden, dwa samochody chcecie sobie sprawdzić się po prostu, co z czym się je, jak wygląda kupno, e, w jakim stanie, co jest dostępne na rynku, w jakich pieniądzach, czy to tak łatwo skupić samochód za, za pięć tysięcy, sprzedać za dziesięć, no myślę, że chcąc podchodzić do tematu uczciwie, e, ciężko, ponieważ każdy ma internet, y, każdy ma jakieś rozeznanie mniej więcej. Nawet osoba, która nie ma zielonego pojęcia, wejdzie sobie na pierwszy lepszy portal z samochodami. Teraz już są, ostatnio widziałem na, na, na pewnym portalu z ogłoszeniami, podaje, wpisujesz wszystkie dane samochodu, oni ci robią inspe-, y, wycenę. Oczywiście ta wycena jest taka jest, ale mniej więcej ktoś się zorientuje na temat wartości tego samochodu. Więc tutaj, żeby od razu nie otwierać działalności, możecie sobie zrobić tak jak powiedziałem, czyli kupujecie samochód, następnie doprowadzacie go jakoś tam, podnosicie jego wartość, tak to ujmijmy, sprzedajecie i uwaga, żeby Urząd Skarbowy się do Was nie doczepił przy rozliczeniu rocznym. Jest chyba ostatnia albo przedostatnia tabela, tam jest y, dochód inny, coś takiego. Po prostu podajecie tam kwotę, którą zarobiliście, pomniejszoną o koszty, tak? Czyli jeżeli kupiliśmy za pięć, rzuciliśmy trzy, e, sprzedaliśmy za dziesięć, to zarobiliśmy na tym dwa tysiące. I te dwa tysiące podajecie w zeznaniu rocznym, w picie tak zwanym, e, że zarobiliście. Okej, no będzie trzeba od tego zapłacić podatek, ale tak czy siak, no chcąc y, oczywiście działać legalnie, zgodnie z, z prawem polskim i z prawem podatkowym, tak czy inaczej podatek musielibyście zapłacić. Taka forma y, daje Wam możliwość sprawdzenia, mówię, kupić jeden, dwa samochody w ten sposób, zobaczyć, jak się kupuje i jak się też sprzedaje te samochody. Bo to nie jest tak, że wystawiasz samochód za dziesięć tysięcy, ludzie walą drzwiami i oknami, bo oni chcą go kupić.
Jest bardzo dużo różnych dziwnych sytuacji. To jest temat totalnie na, na, na inną serię, na temat podejścia ludzi i, i w ogóle jak to teraz wygląda, jeśli chodzi o sprzedaż. No ja osobiście działam na troszeczkę większą skalę. E, staram się, robię co mogę, żeby te samochody sprzedawać w jak najlepszym stanie technicznym, a może inaczej. Nie chodzi o to, żeby on był najlepszy. Ja bardziej skupiam się na tym, żeby klient był świadomy. Czyli jeżeli kupuje ode mnie samochód piętnastoletni, dziesięcioletni, pięcioletni i on ma jakieś yy, zastrzeżenia, nie wiem, gdzieś tam jakieś rysy, jakieś, to, to są rzeczy, które oczywiście można w momencie oględzin wszystko yy, zobaczyć, aczkolwiek czasem się zdarza, że nie wiem, samochód jest brudny, na drugi dzień klient wam może zadzwonić, proszę pana, ja nie widziałem, no, no sorry. E, dlatego robię filmiki. E, ostatnio zacząłem robić filmiki, dołączam do ogłoszenia, gdzie wszystko staram się pokazać, to co jest. Co za tym idzie, jeżeli ktoś do mnie przychodzi po samochód, to on, przynajmniej mam szczerą taką nadzieję, że tak jest, obejrzał ten filmik, wysłuchał to, co mam tam do przekazania. Najczęściej to jest tam no do dziesięciu minut, staram się nie dłużej, bo to też no nie ma co się rozwodzić nad samochodem. Są dokładne zdjęcia, wszystkie mankamenty, wszystkie istotne szczegóły są zawarte. Jednakże zawsze mówię, no te, te, te pięć dziesięć minut coś tam powiedzieć, pokazać, wyszczególnić. Mam wrażenie, że ten klient, jeżeli taki wirtualny spacer przeprowadzi z tobą, ze mną, tak, w tym przypadku, no to przychodzi i on wie, po co przychodzi. Nie ma sytuacji, proszę pana, ja nie widziałem. Jeżeli robisz cztery zdjęcia kalkulatorem kolokwialnym ee, z kilometra, no to zawsze jak ktoś przyjdzie, to po pierwsze zakładając, że przyjdzie, bo też jest tak, że jeżeli ktoś jest niepewny, ktoś czegoś nie widzi, to po prostu olewa to ogłoszenie. Samochodów jest na dzień dzisiejszy do wyboru, do koloru. Jeżeli chcesz, żeby ktoś przyszedł, czy nawet zadzwonił do ciebie, musisz się jakoś wybić. Ja sobie znalazłem taki sposób. E, nie mówię, że to jest jedyny dobry sposób. Na pewno są jakieś inne. No jest masa, masa ludzi, którzy samochodami handlują. E, każdy ma coś, coś swojego, tak? No jest też niestety, jeszcze ubolewam nad tym strasznie, aczkolwiek z jednej strony ubolewam, z drugiej e, się cieszę, że są jeszcze tacy ci starzy handlarze typowo, panie, pasuje to zabieraj, nie pasuje to za bramę, bo jeżeli ktoś pójdzie do takiej osoby, Bardzo często się nie dogadają. E, przyjdzie do mnie, gdzie obsługę staram się robić na totalnie innym poziomie i totalnie inne relacje e, są, jeśli chodzi o sprzedaż, kupno, sprzedaż, rozmowę po prostu, tak, kontakt z tym klientem. To nawet jeżeli ten samochód będzie miał jakieś tam niedociągnięcia, e, to myślę, że cała relacja to wszystko nadgoni. Plus wiadomo, że zawsze może ponegocjować cenę. To jest istotny punkt. Jeżeli wystawiacie sobie samochód za te dziesięć tysięcy przykładowe, no to musicie mieć zawsze pole do manewru. Nigdy, no kurczę, naprawdę na palcach, palcach jednego palca praktycznie mogę policzyć, że ktoś do mnie przyszedł, zapłacił za samochód tyle, ile był wystawiony. Nigdy nie ma takiej sytuacji. Zawsze się znajdzie jakiś aparat, panie, opony trzeba kupić, rozrząd trzeba wymienić, paliwa trzeba nalać, no... No mówię, to jest na, na inną serię już jakby, <laughs> jakby opowiadania, mm, ale no zawsze trzeba mieć ten jakiś tam chociaż drobny margines, e, żeby po prostu zejść, dogadać się z tym człowiekiem i sprzedać samochód. Także mówię, reasumując, kluczowa informacja. Jeżeli chcecie zacząć handlować, to zróbcie to po prostu. Bez kombinowania zbędnego, bo jeżeli będziecie handlować na tego wujka, ciotkę, dziadka, kogoś tam, zawsze może się trafić ktoś, yy, nazwijmy to życzliwy, na was donieść. Po co wam to? Zarobicie te dwa tysiące złotych, oddajcie te tam, nie wiem, czterysta złotych, powiedzmy podatku. Nie mówimy tutaj o ciągłym działaniu. Poza tym, jeżeli założycie działalność, no to te podatki też będziecie musieli płacić, więc to tak nie jest, że, że, że się płaci. Jeżeli ma się działalność, to się nie płaci podatków. Chodzi mi tutaj, mówię, o sam moment zaczęcia. Oddajcie dla świętego spokoju. Ponadto drobny, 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 istotny szczegół. Jeżeli mm, macie, nie wiem, jesteście na etacie i powiedzmy dorzucacie sobie takie koszty dodatkowe, nazwijmy to, to też jest fajne, fajna sprawa, bo na podstawie poprzednich pitów budujecie sobie zdolność kredytową. Nie mówię, żeby na początek rzucać się z motyką na słońce, brać dwa miliony kredytu na, na samochody używane. Jeżeli tego nie czujecie, nie macie pojęcia, nie macie znajomości i nie macie zaufanych ludzi, em, jeśli chodzi o, o jakieś naprawy, czy, czy mechaniczne, czy lakiernik, czy, czy blacharz, ktokolwiek. Podstawą przy handlowaniu samochodami jest całe zaplecze majstrów, nazwijmy to umownie.
A żeby ich mieć, siłą rzeczy raz, drugi, trzeci trzeba mu zaprowadzić jakiś samochód, trzeba go po prostu spotkać, poznać, zbudować sobie lepszą, gorsz-, gorszą relację, bo jeżeli ten ktoś będzie Was znał, to będzie Was po pierwsze w idealnym świecie trochę inaczej liczył. Jeżeli mechanik Was taniej policzy, czy lakiernik, czy ktokolwiek, to później to jest ten element, na którym Wy zarabiacie. Bo wymyślam, kupuję samochód za te przykładowe pięć tysięcy z jakąś poważną usterką mechaniczną. Powiedzmy, on jest warty dwadzieścia. Kupuję go za pięć. Jeżeli usterka, yy, powiedzmy, jadę sobie, no jak ten typowy, mm, no nie, nie chcę tutaj używać słowa Janusz, ale osoba, która nie ma pojęcia. Jedzie sobie do autoryzowanego serwisu, za, uste-, za naprawę usterki płaci powiedzmy pięć tysięcy złotych, dziesięć tysięcy złotych. A to samo może Wam zrobić ktoś, kto jest specjalistą powiedzmy w danej marce, e, czy, czy zwykły mechanik, który poczyta, ma jakieś tam pojęcie, zapłacicie za to, nie wiem, połowę taniej. To wtedy to jest wasze, to jest wasz zarobek, który możecie, możecie wygenerować na danym samochodzie. Także to wszystko małymi krokami. Jeszcze raz powiem, jeżeli chcecie zacząć, kupcie samochód na umowę kupna sprzedaży, przerejestrujcie go na siebie, bo teraz te przepisy są takie, że w miesiąc osoba prywatna, czyli tak w tym przypadku jako osoby prywatne macie miesiąc na przerejestrowanie samochodu na siebie. Jeśli jesteście firmą, macie na to trzy miesiące, więc to jest taki, takie drobne udogodnienie. Mm, aczkolwiek ja osobiście bardzo często tak przerejestrowuję te samochody na siebie. Później ciągłość umów, nie daj Boże, gdzieś czegoś nie będzie, gdzieś coś będzie nieczytelne, będziecie się tłumaczyć, dochodzić tej poprzednich właścicieli. A tak, jeżeli macie na siebie samochód zarejestrowany, to dajecie klientowi umowę, dowód rejestracyjny na Was wypisany, do widzenia. Jeżeli nawet będzie błąd na tej fakturze, klient dzwoni do Was, jesteście w stanie to poprawić, nie ma tematu. A jeżeli błąd będzie wcześniej, to teraz dochodźcie, już nie mówię o il-, jakiejś ilości faktur wcześniejszych, tam pięciu, y, różne są sytuacje, ale nawet jeżeli jedna będzie nie taka, ta, ta wasza z tym panem, od którego kupiliście, no to musicie teraz jechać, czy, czy, czy dzwonić, jakoś się spotkać z tym człowiekiem, tą umowę poprawiać i tak dalej. Także ostatni raz powiem, zróbcie to po ludzku, tak jak, tak jak należy, jeden, dwa samochody, sprawdzić sobie, czy się w ogóle w tym czujecie. E, dopiero potem się bawić, w międzyczasie wyrobić sobie jakieś tam kontakty, jakieś tam pojęcie, e, W, w temacie. Jeżeli macie oczywiście kogoś, kto, kto handluje samochodami, to jak najbardziej no można go podpytać o jakieś tam, czy nie wiem, no nawet, nawet tego, e, tego mechanika, tak? Czy, czy niech ci poleci mechanika, ale to ty musisz pojechać, bo jeżeli będziesz się powoływał na tego kolegę z komisu, czy, czy brata, czy kogoś tam, to ten gościu, okej, przyjechał ktoś, polecił mnie fajnie, to zrobię lepszą cenę na drugi raz temu panu z komisu, a nie tobie. Więc dlatego chodzi o to, żeby sobie wyrabiać jakoś tam tych, tych, te znajomości, na czym później mówię, zarabiacie. Także co? Mam nadzieję, podałem wam jedną kluczową informację, a, a moim zdaniem bardzo cenną. Bo gdybym ja wiedział, już pięć lat minęło, to mogę powiedzieć, to bym nie kombinował właśnie w taki durny sposób. Już pomijam fakt, że możecie się z tym wujkiem kimś nie dogadać kiedyś i samochód stoi na niego. Więc może być różnie. Odwracając troszeczkę kota ogonem, samochód stoi na niego, więc on go sprzedaje. Co w przypadku jakiejś, nie mówię o jakiejś głupocie, mówię o jakiejś poważnej awarii. Sprzedając samochód na fakturę, wy za niego odpowiadacie. Oczywiście odpowiadacie za wady ukryte, a nie, że samochód, yy, no nie wiem, opona się przebiła ze starości, tak, bo to jest inna sprawa. No ale jeżeli to na tego, powiedzmy, wujka handlujecie i klient później będzie miał pretensje do kogo? Do ciebie czy do wujka? Idąc dalej. Czy tak ochoczo oddasz wujkowi jakieś tam pieniądze? To jest też przestroga dla, dla, drugiej, dla drugiej strony, właśnie dla tego wujka. O ile macie relacje, wiecie jak to jest. Można mieć relacje dobre, o tyle jak w grę wchodzą pieniądze, zawsze może być różnie. Pamiętajcie, zawsze może być różnie. To brzmi trochę głupio, ale wbrew pozorom jest bardzo głębokie. Bo są osoby, które są honorowe, biorą odpowiedzialność za pewne, za pewne, za, za swoje czyny, tak? Ja osobiście, jeżeli bym tak działał, to bym się poczuł, dołożył i temat załatwił. Ale to ja. Ale ja też nie pozwalam i nie pozwolę nigdy komuś handlować na mnie. Bo ja nie po to latami buduję sobie markę i działam bardzo prokliencko. Co mi teraz punktuje, bo teraz przychodzą do mnie ludzie, którzy kupili pięć lat, sześć lat temu samochód u mnie.
I było ok, albo było coś nie ok. Najczęściej, jeżeli coś było, to były jakieś takie głupoty, za które no, nie powinienem zwracać, czy, czy, czy w ogóle się tym przejmować, ale zależało mi na relacji z klientem. Ja miałem, pamiętam raz sytuację, chłopak do mnie zadzwonił po roku, jakoś tak, że mu się klocki skończyły. W samochodzie, nie pamiętam już dokładnie, to była Astra trójka. Samochód, powiedzmy, chodził wtedy w okolicach dwunastu tysięcy, ja mu sprzedałem go za siedem. Naprawdę był w dobrym stanie. A on do mnie dzwoni po roku, że skończyły mu się klocki. I co w takiej sytuacji ty byś zrobił?
Wypierdalaj za bramę, bo cię odholuję. Bo cię
Bo ja osobiście powiedziałem, ok, fajnie, tylko to nie jest wada ukryta. To, to jest normalna eksploatacja samochodu. Finalnie, że naprawdę dobrze mi się rozmawiało z tym człowiekiem, on też był kiedy tam od kogoś z polecenia. Yy, koszt klocków w Intercarsie, nie pamiętam już teraz, to było jakieś pięćdziesiąt sześćdziesiąt złotych chyba. Wysłałem mu pieniądze, wiem, masz, idź, kup. Zamówiłem w Intercarsie u niego w mieście, nie pamiętam już nawet co to za miasto, jakiś Toruń chyba czy coś. Eee, wysłałem mu pieniądze, zamówiłem te klocki, mówię, idź, odbierz sobie, wymień. Czy ty, czy zaprowadź już do majstra, to już mnie nie obchodzi. Mówię, masz nowe klocki ode mnie w prezencie. Chłopak mi przysłał swoją siostrę, na której zarobiłem bardzo fajne pieniądze. Także taka inwestycja, nazwijmy to, w te relacje, w to, w to podejście do klienta, bo teoretycznie powinienem powiedzieć, weź stary koło i albo ten klocek i, i się w czoło, tak? Bo to jest sytuacja analogiczna, no paliwo też ci się skończyło, czy, czy ja mam teraz ci dolewać paliwa do końca życia? Także mówię, to wszystko jest kwestia odpowiedzialności i, i głupotą jest, teraz jest bardzo modne, że, że, że handlarze mają rękojmię, w ogóle najlepiej kupić od handlarza, bo on za wszystko wtedy odpowiada, wam będzie serwisował samochód do końca życia. Kupa. Wcale tak nie jest. Rękojmia to są wady ukryte, świadomość tego, ja zawsze każdy samochód sprawdzam na tyle, co mogę, wiadomo, nie będę rozbierał silnika i sprawdzał, czy, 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 czy nie ma tam żadnych zarysowań na, na cylindrach, czy innych tam tych tłokach, czy, czy czymkolwiek.
To, co mogę, to sprawdzam. I tu o to chodzi, o takie zdrowe, uczciwe podejście. Bo ja każdemu klientowi mówię, stary, ja nie wiem. Może wyjedziesz za bramę, może się zesra. Nie wiem, no nie jestem w stanie tego przewidzieć. Nikt nie jest w stanie. To jest wszystko używane, to wszystko pracuje, ma jakiś swój przebieg, ma jakiś swój wiek. Nigdy do końca nie wiesz, co się z tym działo wcześniej. Są jakieś tam, wiadomo, serwisy, książki, historie serwisowe, wszystko jest. Ale tak naprawdę nigdy nie wiesz, jaki majster tam głowę wsadzał, co on tam zepsuł, może kiedyś komuś gdzieś tam jakaś podkładka wpadła, nie wiem, wymyślam. Także reasumując, już teraz kończąc, bo, bo miałem plan zrobić pięć minut, wyjdzie pewnie czterdzieści. Ehm, zacznijcie handlować normalnie na siebie od samego początku i od samego początku wtedy budujecie sobie jakąś tam, powiedzmy, markę. Na początek wiadomo, no nie, niezbyt oficjalnie, ale jeżeli będziecie od razu wykazywać te, te, te zarobione pieniądze, to też będzie, będziecie mieli po prostu spokój i będziecie mogli działać troszeczkę głośniej. Moim zdaniem, moim zdaniem działanie głośne, głośniejsze jest, jest, jest lepsze, bo ja mam w nosie, że ktoś mi przyjdzie dzisiaj, zostawi mi, nawet zarobię na nim dziesięć tysięcy, chociaż no chciałbym, ale powiedzmy, to ja mam w nosie. Ja wolę zarobić trzy, mieć dobrą relację z gościem i on mi przyprowadzi pięciu, na których zarobię kolejne trzy. I oni będą przyprowadzać następnych. Także kończę już teraz naprawdę. Zobaczymy w ogóle, jak wyjdzie dźwięk, bo nagrywam dźwiękiem z kamery. I co? Pamiętajcie, działajcie na siebie od początku. Trzymajcie się. Do następnego. Dajcie znać, o czym byście chcieli posłuchać.